I sprywatyzować szpitale, nie? I tu znowu jest argument zupełnie słuszny, no tak, no przecież nie każdego stać na to, żeby sobie się prywatnie leczyć. Pełna zgoda. Więc co trzeba byłoby zrobić? Trzeba byłoby wprowadzić dwa takie cenzusy wieku. Pierwszy to jest cenzus wieku tych, którzy teraz wchodzą na rynek pracy. I się im mówi, słuchajcie, macie 23, 24, 25 lat, sami się ubezpieczajcie, my jako państwo nie będziemy wam w to wnikać. Nie? Oni wtedy muszą się sami ubezpieczać i my w to nie wnikamy. Drugi cenzus wieku to są ci, którzy są już dzisiaj na emeryturach i tym finansujemy leczenie, ale bez NFZ-u. Po prostu niech babcia, dziadek dostaną też bon. Jak coś się stanie, niech idą do szpitala, w szpitalu wyleczą i państwo za to zapłaci. A ci, którzy są pośrodku, czyli mają tam 30, 40, 50 ileś tam lat, to my im mówimy tak, wy się ubezpieczajcie też, ale państwo będzie wam część zwracać. Im więcej macie stażu, im jesteście starsi, tym państwo będzie wam więcej do tego lecznictwa dopłacać, nie? Czyli ktoś, kto ma powiedzmy 55 lat, no to państwo mu dopłaca w większej proporcji niż takiemu, który ma tam 27 lat. I ten system powoduje, że za lat może 40, a może 50, ostatni gasi światło, ostatni objęty tą państwową dofinansowaniem do leczenia umiera, a ci, którzy zostają, to ich leczenie finansują ubezpieczyciele, nie? I teraz popatrz, taki system, on ma jeszcze jedną zaletę, że on znakomicie nam zachęca ludzi do zdrowego trybu życia.